Cześć, witajcie na kanale Brickart kropka p l. Dzisiaj zaprezentuję Wam mojego najnowszego mocka, czyli stację metra. Zapraszam. Ostatnio kilka razy na kanale wspomniałem, że pracuję nad stacją metra, no i w tym momencie możecie zobaczyć efekt końcowy tych prac. Tak się to prezentuje, jest to mój najnowszy mocek. No i jest to wzorowane na londyńskich stacjach metra. Nie jest to wzorowane na jakiejś konkretnej jednej stacji, to jest ogólna taka architektura starych, tych starych stacji londyńskiego metra. U mnie to w zasadzie nie będzie metro, no bo ja wykorzystałem, a w zasadzie wykorzystam do tego zwykły pociąg City. To w zasadzie będzie taka stacja kolei podziemnej. Nie zbudowałem żadnych wagoników metra, będę wykorzystywał tylko zwykły, zwykły pociąg jak na razie, żeby to jeździło w mieście. Może za jakiś czas jeszcze do tego dołożę jakieś wagoniki londyńskiego właśnie metra, żeby był komplet. No a teraz tak, co tutaj się dzieje? Przede wszystkim ten peron to ma długość dwóch baseplate'ów trzydzieści dwa na trzydzieści dwa i szerokość tak samo, plus jeszcze za chwilę Wam to pokażę, małe baseplate'y osiem na szesnaście. No i co tutaj mamy? Będę mówił może od lewej do prawej. Zaczynamy tak, od lewej gaśnica, jest pani, która sobie czyta gazetę. Ten strzałki jest przede wszystkim logo londyńskiego metra. Niestety nie mam żadnych naklejek z, z nazwą stacji, także musiałem na razie użyć tylko zwykłego niebieskiego tile'a. Jest oczywiście kilka minifigurek. Co tutaj się jeszcze dzieje? Jest kosz, jest tutaj defibrylator. To jest dosyć teraz popularne. Mamy też automat z jakimiś napojami. No i po prawej jeszcze zegar, drabinki. No i tak, tak to wszystko pokrótce wygląda. No a całość jest wytajlowana takimi sztabkami w kolorze talowym. Ja ich kupiłem jakiegoś, jakiś czas temu na ściance Pick-a-Brick naprawdę ogromną ilość. To był w zasadzie cały kubek Pick-a-Brick. No i jeszcze oprócz tego mi brakło, troszkę musiałem dokupić, także, także jest tego całkiem sporo, bo tu jest wytajlowany nawet, nawet sufit, jak widzicie. Tutaj mamy jeszcze kamery, nie wiem, czy to widać w rogach, no i jest też oświetlenie, które wisi pod sufitem. Teraz o samej konstrukcji. Jak widzicie, jest to dosyć taka blokowa konstrukcja, ale to jest zamierzone, bo to u mnie w mieście będzie się znajdować pod stołem. Jest ciekawostka taka, że to wszystko jest zaokrąglone. Tutaj naprawdę było troszkę pracy z tym, żeby to uzyskać, żeby taki efekt po prostu uzyskać tutaj tej okrągłości. Możecie widzieć na zdjęciach w tym momencie przekroju, jak budowałem ten model, jak to wygląda. Całość jest dosyć, dosyć sztywna. To wszystko jest ze sobą całkiem dobrze połączone. No i jak widzicie, te plejty tutaj u góry są odwrócone. No i za chwilę Wam pokażę, jak to jest zrobione, bo to jest w zasadzie stud do studa. Musiałem to jakoś ze sobą połączyć. No i udało się to zrobić bezboleśnie. Teraz troszkę jeszcze poobracam może tym, tym mockiem, żeby Wam tutaj jeszcze pokazać kilka innych rzeczy. Tutaj jeszcze w przejściu znajduje się pan, który spogląda sobie na mapę tego metra. Tam mamy jeszcze ukryte schody, czego niestety, niestety nie widać. No ale część tutaj jest i tak to jest zaślepione. Ja to może teraz obrócę i za chwilę się widzimy. Ok, mam nadzieję, że teraz będzie wszystko fajnie widać. Troszkę mi się światło tutaj odbija, no ale nie ma możliwości tego zrobić w inny sposób. Tu jest ten peron, który przed chwilą widzieliście, tak to wygląda. No i z drugiej strony, tak jak wspomniałem, mam jeszcze drugi peron, który jest zabudowany, którego oczywiście na co dzień nie będzie widać, ale jest on też jak najbardziej wykończony. Tutaj mamy wspomniane plejty osiem na szesnaście, żeby to jeszcze troszkę poszerzyć. No i tak, co tutaj mamy? Przede wszystkim widzicie tutaj taką mozaikę na ścianie. Jest to nazwa mojego miasta, czyli Bricksfield, ułożone właśnie z takich czarnych tili. No a po, naprzeciwko, po drugiej stronie mamy w zasadzie peron, kopię tego, który przed chwilą widzieliście z, z tamtej strony. Jest to w zasadzie lustrzane odbicie. No i tak to wszystko wygląda. Tutaj możecie zobaczyć, jak wygląda to zaokrąglenie sufitu, ten łuk. To wszystko możecie zobaczyć na zdjęciach. To są plejty połączone z takimi właśnie zawiasami. Troszkę musiałem się nagłowić, żeby to wszystko się spięło razem. No, mnóstwo plejtów do wykorzystania, ale ogólnie efekt końcowy jest według mnie bardzo, bardzo dobry. I teraz tak, jeszcze obrócę Wam to tutaj teraz do końca. Tak wygląda jeszcze całość od tyłu. No i tutaj teraz największa ciekawostka, jak to wszystko jest połączone, to znaczy te plejty z tymi oto tutaj brickami, no bo tak jak już wspomniałem, to jest połączone stud do studa. Mamy tutaj, jak widzicie, obrączki i już Wam mówię, jak to jest połączone. Oczywiście jest to połączone tak, przede wszystkim zwykłym round, round takim plate'em okrągłym, do tego obrączka jako dystans, no i taki oto klocek, który jest, nie wiem, czy go uda wam się, czy go mi się uda wam pokazać, bo mi ucieka. Taki oto tile z taką wypustką, z takim mini studem. No i teraz tak, ogólnie to wchodzi do do tego round plate'a i mamy takie połączenie, gdzie możemy sobie tutaj wpiąć cuda i tutaj wpiąć cuda, czyli z dwóch stron. Niestety w takiej konfiguracji to jest troszkę za, za płaskie. Jak widzicie, tak prezentuje się cały brick. No i to tutaj byłoby troszkę, troszkę za niskie, dlatego użyłem dystansu i najbardziej sprawdza się tutaj ten oto pierścionek, taka obrączka, którą możemy dostać w zestawach Lego, na przykład w ostatnim zestawie z Władcy Pierścieni. No i teraz po, po połączeniu wygląda to wszystko tak. No i to nam się składa pięknie na wysokość jednego, jednego bricka i wtedy możemy sobie to wszystko ładnie, ładnie zamknąć i połączyć. Tutaj jeszcze są tile, po prostu tile do tile'a, żeby to wszystko nam się zamknęło. No to chyba wszystko, co mogę Wam dzisiaj o tym mocku powiedzieć. Za jakiś czas będę go próbował wsadzić do miasta. To niestety nie będzie takie proste, będę musiał to zrobić pod stolikiem, ale czeka mnie tam sporo pracy. No i do tego jeszcze rozłożenie torów, ewentualnie jakiś tunel będzie, będzie tego sporo. No postaram się jeszcze tak samo ten model doświetlić, użyć jakichś świateł, bo tutaj będzie to łatwo zrobić, będzie to można ukryć tutaj pod tymi plate'ami, jest tam sporo miejsca, no i będzie można to jakoś jeszcze fajnie podświetlić. Napiszcie w komentarzach, co myślicie, ja Was zostawiam jeszcze z paroma fotkami na sam koniec. No i to wszystko, cześć!